Witamy Państwa w kolejnym wydaniu Kuriera Żorskiego w czwartek, 14 kwietnia. Tradycją już stało się, że w zespole szkół nr 1 wiosna rozpoczyna się na sportowo. Kolejny szkolny dzień sportu obfitował w wiele emocji. W rywalizacji brały udział reprezentacje niemal wszystkich klas, a ponadto, co najbardziej interesujące, także reprezentacja nauczycieli. Zawody toczyły się w wielu konkurencjach, m.in. piłce nożnej, siatkówce i unihokeju. Choć gra toczyła się o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, to najważniejsza była jednak dobra zabawa i sportowe emocje.
Witam serdecznie, nazywam się Sylwia Reszczak. Jestem współorganizatorem razem z panią Wolnik Dnia Sportu w Zespole Szkół nr 1 w Żorach. Jest on dzisiaj powiązany z ekologią. Odbywają się tutaj turnieje piłki nożnej, unihokeja, mamy konkurs rzutów osobistych oraz konkurs kręcenia hula hopem. W każdej konkurencji startują również nauczyciele, którzy mają zwartą ekipę. Ponadto odbywają się finały Szkolnej Ligi Siatkówki Dziewcząt i Chłopców. Właśnie się przed chwileczką zakończyły. Mamy również konkurs plastyczny o tematyce ekologicznej oraz konkurs wiedzy ekologii. W tym roku mamy sponsorów, są nimi Vita Sport, Centrum Sportowe w Żorach, Jastrzębski Węgiel, Klub Sportowy, następnie Auchan Żory, Dzielnica Księcia Władysława, Piekarnia Refis oraz Kristo, a także Księgarnia Sowa oraz Fundacja Ekologiczna Silesia. Ufundowane nagrody również są przez pana Adama Rojka, który ma swoją szkołę jazdy, oraz przez klasę drugą A Technikum. Są to fryzjerki i po prostu w ramach zajęć będą obcinać lub robić saunę na włosach. To już w zależności od uczestnika, który wygra tą nagrodę. Taką kulminacją tego dnia sportu jest mecz towarzyski siatkówki między nauczycielami a mistrzyniami i mistrzami szkoły, który odbędzie się za chwileczkę. Myślę, że impreza jest świetna, dużo lepsza niż w zeszłym roku. Więcej osób bierze udział, prawie 200 uczestników we wszystkich konkurencjach, także jest super.
Nabiera tempa kampania promująca miasteczko westernowe w naszym mieście. 16 kwietnia, czyli w najbliższą sobotę w Parku Cegielnia organizowany jest piknik westernowy, na który zaproszeni mogą się czuć wszyscy mieszkańcy naszego miasta, a także przyjezdni. W programie przewidziano mnóstwo atrakcji, m.in. pokaz jazdy konnej w wykonaniu grupy kaskaderskiej No Name, popisy akrobatyczne na galopującym koniu oraz tresura, położenie konia, sztuczne oddychanie, przenoszenie konia na noszach, przejazd przez ogień, koń na barkach, przejście pod koniem, a także tresura w ogniu. Ponadto czeka nas spotkanie z kulturą Indian Ameryki Północnej, czyli prezentacja pieśni i tańców Indian, prezentacja strojów i akcesoriów indiańskich, zabawa z dziećmi, malowanie twarzy i wyścigi z nagrodami, a także możliwość zobaczenia tipi z wyposażeniem.
Dodatkowo przygotowano możliwość przejażdżki bryczką, stoisko z wieloma różnego rodzaju przedmiotami związanymi z tematyką Dzikiego Zachodu, quiz z nagrodami dla dzieci, a także mini stoiska gastronomiczne.
Zapraszam wszystkich do Parku Cegielnia. W najbliższą sobotę o godzinie 12 rozpocznie się piknik westernowy. Jak Państwo wiecie, budujemy w Żorach miasteczko westernowe i chcemy, żeby nasi mieszkańcy już trochę tego klimatu miasteczka westernowego poznali. Dlatego piknik w stylu Dzikiego Zachodu. Będą pokazy jazdy konnej, będą Indianie, będzie możliwość przyjechania się bryczką i dużo różnych atrakcji. Godzina 12, piknik potrwa do około godziny pierwszej, także proszę przyjść punktualnie. No i mam nadzieję, że wszystkim będzie się podobać, a przede wszystkim, że pogoda nam dopisze.
Któż nie chciał zostać kowbojem i ruszyć na podbój Dzikiego Zachodu? Te marzenia mogą się spełnić. W Żorach powstaje prawdziwe westernowe miasteczko. W budynkach niczym z miasta na Dzikim Zachodzie znajdą się restauracje, kawiarnie, hotel, sklepy, centrum zabaw dla dzieci czy mini zoo. Dorośli oraz dzieci codziennie będą mogli przeżyć prawdziwą przygodę, a nad wszystkim czuwać będzie szeryf. Miasteczko Twin Peaks położone będzie w Żorach, na trasie z Katowic do Wisły, niedaleko autostrady A4 oraz przy nowej autostradzie A1. Dzięki temu będzie atrakcją dla mieszkańców Śląska, jak i turystów podróżujących po całej południowej Polsce. Nasze westernowe miasteczko to nie tylko rozrywka, to również miejsce na zrobienie dobrego biznesu. Zapraszamy chętnych do prowadzenia restauracji, sklepów, hotelu. Czekamy na ludzi z pomysłami, którzy stworzą klimat Dzikiego Zachodu.
Święto Ogniowe to wyjątkowa i unikatowa uroczystość w naszym mieście. Do udziału w tym niezwykłym wydarzeniu, które odbędzie się 11 maja, zapraszają znamienici goście.
Jedyne i wyjątkowe święto ogniowe zapraszamy 11 maja, środa, godzina 19:30, Eucharystia, a później jak zawsze obiecana Panu Bogu procesja wokół rynku naszego miasta z Eucharystią. Dlaczego? Dlatego, że radni naszego miasta ponad 300 lat temu, w 1702 roku, obiecali to Bogu. My dotrzymujemy słowa, jesteśmy wierni Bogu, krzyżowej Ewangelii, Ojczyźnie, Żorom. I dlatego kochamy to miasto i chcemy, aby rozwijało się jak najpiękniej, a w ten sposób Bogu i człowiekowi dziękujemy. Zapraszamy serdecznie 11 maja, 19:30, środa.
Tyle razy już brałem udział w tej uroczystości i zawsze mieszkańcy tego grodu, któremu na imię Żory i okoliczni tłumnie i gromadnie przychodzili na Najświętszą Ofiarę, brali udział potem w wotywnej procesji i było to dla nich wielkim przeżyciem. Mam tytuł, by odczytać tę ich obecność jako fakt, że jest to ich wielkie święto osobiste, można powiedzieć, ich osobiste święto narodowe. I ja osobiście nie mam wątpliwości, że frekwencja i w tym roku będzie tak imponującą jak poprzednie.
Szanowni Państwo, to jest chyba jedno z nietypowych świąt, które jest obchodzone tutaj właśnie w Żorach jako jedyne święto ogniowe chyba w Europie i chyba nawet na świecie. Pięknie wkomponowane w tradycję i w historię Żor. Dla tych wszystkich, którzy pragną z tej pięknej okazji skorzystać, naprawdę z gorącego serca zapraszam.
Myślę, że żorzanie wiedzą, co to jest święto ogniowe. Wiele, wiele razy byli już na obchodach. Zaproszenie szczególnie kieruję do wszystkich, którzy jeszcze nie gościli u nas 11 maja. Święto ogniowe w Żorach jest to uroczystość wyjątkowa od ponad 300 lat. Po ciemku, z pochodniami, ze świecami maszerujemy ulicami naszego starego miasta. Atmosfera jest niesamowita. Myślę, że to będzie dla wszystkich wielkie przeżycie.
Uczniowie Gimnazjum nr 6, klasa 3A bierze udział w ogólnopolskim konkursie Drugie życie elektrośmieci. Celem konkursu jest edukacja mieszkańców Żor na temat szkodliwości zniszczonego i zużytego sprzętu elektrycznego i elektrotechnicznego oraz baterii oraz zbiórka tego sprzętu. W piątek, 15 kwietnia, między godziną 9 a 18 na osiedlu Pawlikowskiego przed Gimnazjum nr 6 organizujemy punkt zbiórki zużytego sprzętu elektrycznego. Jeżeli ktoś z Państwa posiada starą lodówkę, suszarkę, telewizor, monitor, myszkę albo MP4 lub inny sprzęt, zapraszamy na Pawlikowskiego pod Gimnazjum nr 6 do naszego tymczasowego punktu zbiórki. Liczymy na Państwa.
To już wszystko w tym wydaniu Kuriera Żorskiego. Dziękujemy za uwagę, a na kolejny program zapraszamy w poniedziałek 18 kwietnia. Do zobaczenia!